Nie boimy się was i możemy pobić każdego z was. Frajerzy, co, wzięliście jakąś pigułkę odwagi? Hej, koszykarzu, pamiętasz to? Pamiętam, no i co? Hehe. Teraz będziesz miał tak samo, tylko lepiej. Dobra, nigdy więcej nie całuj nikogo oprócz mnie.
Okej, Bandżuś, to znaczy, że nawet podczas gry nie można nikogo całować?
Nawet w grze. Wiesz, że Bandżuś będzie zazdrosny. O, fajny top, Gabi. Będzie ci pasować.
Tak myślisz?
Tak.
Okej, zamówię.
Cóż, Oliwka, kiedy zaczniemy się całować?
Tango, nie możemy się pocałować, ponieważ ty i ja nie jesteśmy parą.
No to co, zostańmy parą teraz. No wiesz, że cię lubię.
Chcesz iść ze mną na randkę?
Tak, już od dawna chcę ci to zaoferować, ale bałem się, że się nie zgodzisz. To co, może wyjdziemy?
Cóż, nie, nie mogę się od razu zgodzić. Muszę to przemyśleć. Wygląda na to, że mamy nową parę w kampusie.
O!
Wow! Czekajcie, jeszcze nic nie zdecydowałam. Super, teraz Oliwka ma chłopaka, a ja nadal nic.
Zapomnij o tym, ale będziesz mieć nowy top. Zobacz, ten jest też fajny.
No, fajny jest.
O, patrz, nasza wiedźma tu jest.
Fu, co ona będzie jeść? Nic stąd nie widzę. Płatki kukurydziane?
Pójdę i zapytam ją. Hej, Cmenti. Kurde, ludzie, ona zjadła robaka. O, czemu czarownice jedzą najohydniejsze rzeczy?
A Kaka ją pocałował. Ble.
Jeśli Kaka pocałował wiedźmę, to znaczy, że teraz jest czarownicą. Nie jestem żadną czarownicą, klątwa nie przenosi się przez całunki.
Bycie czarownicą jest słabe. Nikt nie chce się przyjaźnić z czarownicami. A czarownice nigdy nie mają chłopaków, bo wszyscy faceci się ich boją. Czy to prawda, że ich dzieci też się rodzą czarownicami?
Jak zakocha się w zwykłym człowieku, może mieć mieszańca. Pół czarownica?
Pół czarownica?
Dobra, zmienię temat, ta rozmowa naprawdę mnie przeraża. Ludzie, zaraz będzie śmiesznie. A! <laughs>
Widzę, że lubisz się bawić.
Ta, bardzo.
Ja też. Otwórz usta.
Po co, Cmenti?
Otwórz, a się przekonasz.
Hehehe.
Smacznego.
No jak ci się podoba przysmak wiedźmy?
To wcale nie śmieszne. Oj, to boli. Nie martw się, bracie, zemścimy się za ciebie na koszykarzach. Tak, poradzimy sobie z nimi. Zrobimy Benja i damy mu posmakować jego własnego leku. A! Podoba mi się ten pomysł. Banjo jest jej szefem, więc powinien dostać w łeb. Musimy poćwiczyć. Udawajmy, że Milo to Banjo. Milo, co ty się dziwisz? Dawaj, teraz jesteś Banjo. Idę sobie, la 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 la. O, widzę cię, la. La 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 la. Milo, wszystko okej? Boże, czy ty zwariowałeś? Weź tego, nie będę już Banjo, teraz ty jesteś Banjo. O, wrócili twoi rodzice? Nie, rodzice są w pracy. Czego chcecie, frajerzy?
Czego chcecie, frajerzy?
No dawajcie, mówcie szybciej. Mów, Mańka, sam to wymyśliłeś.
Zapomniałem.
Mańka, żartujesz sobie? Zapomniałeś, po co tu przyszliśmy?
A, przypomniało mi się. Chcę być fajni, jak wy.
O, chcecie być fajni? To tak nie działa.
A czemu? Wszystko się ułoży. Najważniejsze to chcieć.
Naprawdę chcemy być fajni! Aby wszystkie dziewczyny chciały się z nami umawiać. Dobra, powiedzmy, że zrobimy z was twardzieli, ale co nam za to dacie? Wiedzieliśmy, że zadacie to pytanie.
Więc krótko mówiąc, zapłacimy wam za miesiąc
W sensie, że za darmo dostaniecie
naszą pyszną lemoniadę i słodki popcorn.
I słody też! Ja go naprawdę nie lubię! Więcej słodkiego! Nie damy się nabrać na te bzdury. Trzymajcie swoją lemoniadę i popcorn dla was. Lemoniada i popcorn! Dobra, frajerzy, wynoście się stąd.
Zaraz się popłaczę.
Frajerzy poradzili sobie z wyzwaniem całkiem nieźle. Pomóżmy im zostać fajnymi chłopakami. No dobra, ale najpierw muszę wykonać małe zadanie. Jakie?
Jakie?
Musicie zwabić Banjo w naszą pułapkę.
Witaj, bestii. Już ci mówiłam, nie potrzebuję bestii. Smenty, dlaczego jesteś taka uparta jak owca? Jeszcze raz nazwiesz mnie owcą, to rzucę na ciebie klątwę. Smenty, co robisz? Nie rozumiesz żartów? Jesteśmy besties. Wymyśliłam nawet nazwę dla naszej ekipy. Czarownice. Głupia, nieoryginalna nazwa jak ty. No to wymyśl coś sama. Ja już wymyśliłam nazwę. O, serio? A jaką? Spadaj na drzewo! Głupia owca. Muszę się z nią zaprzyjaźnić. Wtedy wszyscy na kampusie będą się mnie bali. Niesamowite. Leję szczurem. Chcę użyć Smenty, żeby wszyscy się jej bali. Muszę powiedzieć wszystko dziewczynom. Będą zszokowane.
Gdzie jest Amina? Cześć dziewczyny, tu jestem. No co tam macie, co się dzieje? Amina, przygotowałyśmy nowy taniec. Naprawdę ci się spodoba. Obczaj to. Okej, pokażcie mi. Tylko umówmy się, że tym razem nie będziecie się kłócić. Okej. 3, 4. Mały pływaku, a mały pływaku, a a! Do diaska boli, ale bolało. Ty co, ślepa? Sama jesteś ślepa. To boli. No i co, znowu się zaczęło? Są beznadziejne. Jesteś głupia. Nie, ty jesteś głupia. Nie można pokazywać języka. Dziewczyny, przestańcie. Zacznijcie jeszcze raz. Nie chcę już. Nie mam ochoty tańczyć z nią. To ty! Właśnie się czegoś dowiedziałam. Zaraz umrzecie z szoku. Steph, czego się dowiedziałaś? Powiedz nam. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie uważnie. Byłam w łazience i przypadkowo posłuchałam rozmowy Cmenti i Lei. I co usłyszałaś? Okazuje się, że nasza Leia wcale nie jest taka cicha, jaka się wydaje. Ona ma przebiegły plan. Wow, jaki przebiegły plan? Wygląda na taką miłą i cichą dziewczynę. Tak, miłą i cichą. Chcę stworzyć własną ekipę i użyć do tego Cmenti. A po co jej Cmenti? Jak to po co? Cmenti potrafi czynić magię. Chcę, żeby zostały bestii, żeby cały kampus się jej bał. Aha! Cicho, dziewczyny, ktoś tam jest! Cii. Ponka? Podsłuchiwałaś nas? Czy nie mówili ci, że podsłuchiwanie nie jest dobre dla cery? Ale ja nie podsłuchiwałam! Dopiero tu przyszłam i nie słyszałam, o czym mówicie! To spoko. Dziewczyny, kontynuujmy próbę. A ta sala nie jest tylko wasza, jest wspólna, tak jakby co?
Nie oddamy wam tego!
Bo jesteśmy fajnymi chłopakami!
I dzisiaj wygrywamy!
I dzisiaj wygrywamy.
Koszykarze, jesteście super!
Tak, jesteśmy najfajniejsi. To co, cieszycie się, że jesteście z fajnymi koszykarzami, a nie frajerami?
Oczywiście, Benjuś!
Ej, koszykarze!
Czego chcecie, frajerzy?
Sami jesteście frajerzy!
Teraz my jesteśmy fajne chłopaki!
Wy to fajni chłopacy!
Powiedzieliśmy coś zabawnego? Możemy powalić każdego z was! Możemy powalić każdego z was!
Frajerzy, wzięliście pigułkę odwagi?
A może wy wypiliście koktajl nieostraszoności?
A może macie 9 żyć jak kot, co? Panko, co teraz zrobimy?
Plan B!
A mamy jakiś plan B?
Nie, ale zaraz go wymyślimy.
Frajerze, co ty zrobiłeś?
Teraz biegniemy!
Co tak stoicie? Podnieście mnie!
Bandżuś, jak się masz?
O nie, to już koniec z tymi frajerami. Czekaj, to moja bitwa! Sam sobie z nim poradzę. Zostań tutaj, ja polecę. Oliwka, trzymaj się! Pomogę Banjo! Ej, a ty słyszałeś? Banjo powiedział, że sam to rozwiąże, to jego bitwa. Chodźcie, dziewczyny. O, wygląda na to, że przynęta zadziałała. Banjo tu idzie. O, no i gdzie są ci frajerzy? Chłopaki, mam go! Co, deska? Spadaj! Trzymam go! Ojej, koszykarzu, jesteś w pułapce? Pamiętasz? No co, pamiętam i co? Teraz będziesz miał takie samo, tylko jeszcze piękniejsze.
Gdzie jest Bandżuś?
Wyobraźcie sobie, co Banjo zrobił z tymi frajerami! Oni będą tacy przestraszeni, żeby przejść na kampus. A jak już przyjdą, będą mówić nas za kilometr! O, nadchodzi Banjo.
I co, Bandżuś, pokonałeś tych frajerów?
Wyobraźcie sobie, że nie! Banjo, frajerzy cię pobili? Jesteś takim frajerem! Sami jesteście frajerami! Napadli na mnie Kamil, Puzel i Milo! A wszystko przez was! Nie przyszliście mi pomóc!
Bandżuś, poczekaj na mnie! Kochani, dajcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie dzwoneczek i czekajcie na nasze nowe odcinki. I wszyscy, pa pa!
Tango, co tak siedzisz? Chodźmy pocieszyć Banjo. No chodźmy!
Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go, go and get out, I'll make you regret it. Someone like you should worry about. Maybe it's you.